Dzień dobry, dzień dobry, dobry wieczór moi kochani. Witam Was serdecznie, zgodnie tutaj z obietnicą przychodzę do Was z kolejną inspiracją w temacie duszyczek istot wysoko wrażliwych. I dzisiaj chciałabym Wam kilka słów opowiedzieć o tym, jak ważna jest przestrzeń i jak szczególnie ważna jest temat w ogóle granic i przestrzeni właśnie w kontekście tych istot wysoko wrażliwych. W zasadzie przestrzeń i granice jest ważne w kontekście każdego z nas, ale wyjątkowo ważne właśnie dla tych duszyczek wysoko wrażliwych, dlatego że tak jak już wczoraj mówiliśmy, kochani, o tym, osoby wysoko wrażliwe odczuwają znacznie mocniej i znacznie silniej bodźce, które płyną z zewnątrz, a skoro odczuwają znacznie silniej te bodźce, to również ponoszą znacznie większe skutki, tak? Te skutki tych bodźców i tego wszystkiego, co płynie z tego świata zewnętrznego tutaj, też jest odczuwalne dużo, dużo mocniej. Dzień dobry, kochani, widzę, że się tutaj schodzicie, więc cieszę się bardzo. Myślę, że mnie dobrze widać i dobrze słychać, także cieszę się, że tutaj jesteście i mam nadzieję, że ten temat też Was gdzieś tam troszeczkę zainspiruje i podpowie, pokaże jakiś nowy punkt widzenia. No właśnie, kochani, wracamy teraz do tego tematu przestrzeni i granic. I temat jest tak naprawdę szeroki, bo tak naprawdę nie chodzi o jakiś konkretny aspekt przestrzeni i granic w naszym życiu, tylko w zasadzie o wszystkie aspekty, bo zarówno i przestrzeń, jak i granice są potrzebne we wszystkich aspektach naszego życia i we wszystkich przestrzeniach. Od relacji takich bardzo bliskich, relacje rodzinne, związki partnerskie, po również relacje zawodowe, czyli ta nasza przestrzeń zawodowa, no i również te luźniejsze relacje, takie relacje, nie wiem, przyjacielskie, relacje gdzieś tam znajomościowe. <coughs> I często jest tak, że duszyczki wysoko wrażliwe nie potrafią tych granic stawiać, mają w ogóle duże problemy z utrzymywaniem swojej własnej przestrzeni, z budowaniem swojej własnej przestrzeni. Często te granice u nich są bardzo płynne, ale płynne nie dlatego, że osoby te są elastyczne, <coughs> Przepraszam Was, kochani, tylko zazwyczaj dlatego, że innym jest bardzo łatwo te granice po prostu przekraczać. Więc co, Aniu, tak, widziałam, jak skończymy live'ika, to ja odpiszę na tego maila. Widziałam, ale jeszcze nie miałam czasu. Nie miałam jeszcze czasu, kochana, odpisać. Także jak tylko skończymy tutaj live'ika, to odpiszę do Ciebie. I na wszystkie inne zaległe maile też. No właśnie, kochani. I wracamy po prostu do tych granic i do tej przestrzeni. Więc naprawdę jest to bardzo dużo ważne. Znaczy, <laughs> naprawdę jest to bardzo ważne, również z tego powodu, że pamiętacie, jak wczoraj mówiliśmy, że te duszyczki wysoko wrażliwe mają dosyć mocno rozwiniętą empatię. Empatię, czyli takie współodczuwanie i często właśnie poprzez to, tak w cudzysłowie powiem, ale i dosłownie dają się wykorzystywać, mają taką łatwość jakby robienia dobrze innym ludziom, nawet swoim kosztem, zupełnie gdzieś tam właśnie nie dbając o siebie, nie dbając o swoje granice, nie dbając o swoje potrzeby i o swoją przestrzeń. No i teraz dlaczego jakby praca w tym temacie jest taka ważna? Szczególnie, tak jak powiedziałam, tak naprawdę jakby wśród wszystkich nas, ale szczególnie wśród tych duszyczek wysoko wrażliwych. Ano dlatego, kochani, że ta przestrzeń takim duszyczkom jest nam potrzebna po to, żeby układ nerwowy się regenerował, bo jak mówiliśmy wcześniej, kiedy jest tych bodźców tyle, a tak naprawdę każdy z nas, bynajmniej większość z nas, tych bodźców ma bardzo dużo, tak, idziemy gdzieś tam do pracy, spotykamy się, mamy jakieś działania, mamy jakieś obowiązki, tutaj jeszcze, wiecie, ogarniamy rodzinę. Jak jeszcze żyjemy w mieście, no to większość z nas tych bodźców naprawdę ma całe mnóstwo w ciągu dnia. I bardzo ważne jest to, żeby mieć pewną przestrzeń, zbudować sobie przestrzeń, gdzie ja w tym czasie spędzam czas ze sobą i przede wszystkim, gdzie ten mój układ nerwowy po prostu się regeneruje. Ten układ nerwowy, który jest cały czas, wiecie, gdzieś tam stymulowany i który jest cały czas pobudzany, on potrzebuje mieć czas i potrzebuje mieć przestrzeń, żeby się właśnie regenerować. Dlatego ta przestrzeń dla takich istot wysoko wrażliwych jest bardzo, bardzo ważna.
No i drugi aspekt tej przestrzeni to jest taki, że im my sami mamy silniejszą własną przestrzeń, im na takim poziomie emocjonalnym i energetycznym ta przestrzeń ma dużo większą siłę, to nawet kiedy my wychodzimy do tego świata zewnętrznego i jesteśmy narażeni na całe mnóstwo różnych bodźców, to mając taką własną, silną, energetyczną przestrzeń, to wszystko, co płynie z zewnątrz w naszym kierunku, tak, w kierunku naszego ciała, w kierunku naszej energetyki, nie jest aż tak mocno odczuwalne, dlatego że ta przestrzeń wokół nas, która jest silna, ona w pewien sposób tak naprawdę również nas chroni. Tak? Tak naprawdę również nas chroni i to wszystko właśnie, co płynie, nie ma aż tak dużej siły oddziaływania niż wtedy, kiedy my kompletnie nie czujemy swojej własnej przestrzeni, kiedy my dosłownie wychodząc jakby na zewnątrz, czyli z tego domu, z tej naszej skorupki, tak, wychodząc gdzieś tam na zewnątrz do świata, dosłownie się w ten świat wtapiamy, tak? I jak się w ten świat wtapiamy, to chłoniemy wszystkie bodźce, które są, no tak jak gąbka, tak jak wiecie, taka nasiąknięta wodą gąbka. No i po takim, nie wiem, pełnym dniu różnego rodzaju aktywności i działań na zewnątrz, my po prostu czujemy się bardzo, bardzo zmęczeni, bo układ nerwowy jest ogromnie, no jakby przestymulowany. I tak jak powiedziałam, no z jednej strony jest potrzebna ta przestrzeń na regenerację, ale z drugiej strony ważne jest budowanie tej wewnętrznej przestrzeni, która coraz bardziej będzie nam pozwalać na to, że my wychodząc do świata zewnętrznego, mając tą silną własną energetyczną przestrzeń, właśnie nie będziemy tak podatni na to wszystko, co płynie z zewnątrz, a na pewno w dużo mniejszym stopniu niż kompletnie właśnie nie czując tej przestrzeni. No i oczywiście z tą naszą przestrzenią związane są też granice, nasze granice, więc bardzo ważne jest to, żeby po pierwsze mieć świadomość tej przestrzeni, świadomość własnych granic, świadomość tego, gdzie jest nasz komfort, na ile my chcemy pozwalać jakby, wiecie, na to ingerowanie w nas tego świata zewnętrznego.
Na ile my czujemy siłę, żeby powiedzieć stop, żeby komuś powiedzieć nie, żeby komuś wyrazić jakby nawet nasze niezadowolenie, tak? Czy to, że te granice już zostały przekroczone i my się czujemy niekomfortowo. Więc z tym tematem jest związanych tak naprawdę całe, całe mnóstwo rzeczy, ale to jest niezwykle ważne, o ile nie jest to tak naprawdę jeden z takich, wiecie, kluczowych i najważniejszych tematów, bo tak jak powiedziałam, jakby przepracowanie tego tematu, czyli zbudowanie tej własnej, silnej wewnętrznej przestrzeni, będzie nam pozwalać na to, że kiedy będziemy wychodzić na zewnątrz, to, co będzie płynęło ze świata zewnętrznego, czyli od ludzi, tak, i od tych wszystkich rzeczy, które się dzieją gdzieś tam wokół nas w codziennym życiu, nie będzie, jakby skutki tego nie będą już takie silne, bo my będziemy potrafili utrzymywać swoją własną przestrzeń i skutki tego oddziaływania no po prostu będą dużo, dużo mniejsze. No i oczywiście im mamy większą siłę tej własnej przestrzeni, tym osoby, które są wokół nas, znacznie wyraźniej również czują nasze granice. Nawet jeżeli te granice są niewypowiedziane, to po prostu inne osoby z zewnątrz je czują, no i ich zwyczajnie nie przekraczają. Zwyczajnie nie przekraczają. Także pamiętajcie, kochani, właśnie jeżeli temat Was dotyczy, że ten temat przestrzeni i granic jest tutaj jednym z najbardziej kluczowych, jednym z najbardziej właśnie kluczowych tematów, bo tak jak mówię, i daje nam samym dużo większą siłę, dużo większą energię, a co jest dla nas jako istot wysoko wrażliwych tutaj kluczowe, siła tego pozwala wychodzić w różne przestrzenie i nie odczuwać po prostu skutków oddziaływania zewnętrznego w tak dużym stopniu, kiedy my nie mamy tych granic i kiedy my nie mamy zbudowanej takiej własnej właśnie silnej przestrzeni. No właśnie, kochani. Także tyle Wam chciałam Was dzisiaj tutaj króciutko zainspirować. Jak Was temat zaciekawił i czujecie tutaj jakiś rezonans, to Was zapraszam na te warsztaty, bo to będzie jeden z takich kluczowych tematów i granice właśnie, i ta przestrzeń, gdzie będziemy się tutaj w trakcie tego warsztatu online zajmować, tak, i uczyć się budować, tak, i uczyć się właśnie trzymać tą swoją własną przestrzeń po to, żeby w tym świecie zewnętrznym <laughs> było nam po prostu dużo łatwiej, dużo przyjemniej, dużo lepiej i z tym światem zewnętrznym dużo bardziej po prostu spokojnie. Także zapraszam Was serdecznie. Na pewno będzie mnóstwo różnego rodzaju procesów na warsztacie, również właśnie w tym temacie przede wszystkim. I trochę teorii, ale przede wszystkim różnego rodzaju procesy i praktyka, tak żebyście po tym warsztacie faktycznie czuli ogromną zmianę również w tej przestrzeni granic, również w tej przestrzeni granic znaczy w tej przestrzeni granic i właśnie budowania swojej własnej siły, swojej własnej energii. Także co, kochani, dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Jutro przyjdę do Was, prawdopodobnie też mi się uda gdzieś tam wieczorkiem wpaść tutaj i znowu Wam o czymś opowiedzieć. O czymś Wam opowiedzieć właśnie tutaj z tego tematu. I co? Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!